Lat 17. Witamy wszystkich na dzisiejszej uroczystości. Baczność! Poczet sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu.
Poczet sztandarowy sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij.
Historia Polski liczy ponad 1000 lat. W roku 2022 obchodzimy 1056. rocznicę przyjęcia przez Polskę chrześcijaństwa o pączku łacińskim i wejścia naszego kraju na trwałe w dzieje Europy. Polska przechodziła różne koleje losu. Okresy potęgi i wielkości były przeplatane wojnami, niewolą i upadkiem. Poświęcenie i miłość do ojczyzny uczyniły nas narodem, który posyłał na śmierć swych najlepszych synów w imię wolności i niezależności Polski. Dzisiejsze widowisko poświęcamy im wszystkim.
Tym, co skrzyżowali miecze pod Grunwaldem, tym, co szli z Krakowa z Kościuszką, tym, co cierpieli pod pruską niewolą i umęczeni ginęli w śniegach Sybiru. Bohaterom II wojny światowej i żołnierzom antykomunistycznego podziemia niepodległościowego. Oni wszyscy stoją u granic naszej ojczyzny, dając świadectwo jej istnienia. W trakcie widowiska towarzyszyć nam będą pieśni patriotyczne, słowa polskich poetów oraz myśli Józefa Piłsudskiego, wybitnego twórcy Polski niepodległej.
Ten, kto nie szanuje i nie ceni swej przeszłości, nie jest godzien szacunku teraźniejszości, ani ma prawo do przyszłości.
Białe z czerwonym powiewaj nad nami, znaku ojczysty leć przed Polakami, miej czyste myśli, biały kolor znaczy, nieś krew za wolność, czerwony tłumaczy.
Każde państwo ma symbole, które znają inne kraje. Hymn państwowy, godło, flaga im szacunek się oddaje. Kiedy w świecie ją zobaczysz, jak kołysze się na maszcie, poznasz barwy narodowe, przypisane Polsce właśnie.
Dwa kolory, które każdy Polak zna. To nasz symbol narodowy, co od lat niezmiennie trwa. Czasem godło ją ozdabia, czasem orła na niej brak. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak. Z wielką dumą na mundurze każdy żołnierz ją naszywa. Nazywana jest banderą, kiedy statek pod nią pływa. Przypisana jest na stałe instytucjom i urzędom. Gdy powiewa na ulicach, zapowiada wielkie święto.
Po trzecim rozbiorze Polska jako kraj przestała istnieć. Mimo iż wymazano Polskę z mapy świata, nie wymazano jej z serc Polaków. Dzięki nim, walczącym, pielęgnującym tradycje i kulturę, przez 123 lata naród nie dał się zniszczyć.
Naród, który traci pamięć, przestaje być narodem. Staje się jedynie zbiorem ludzi czasowo zajmujących dane terytorium.
Jedna jest Polska, jak jeden Bóg w niebie. Wszystkie me siły jej składam w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z ciebie, cały do ciebie, ojczyzno, należę. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wielkość ludów szła pod twoim znakiem, że nie ma dziejów piękniejszych niż twoje i większej chluby niźli być Polakiem.
Walka o niepodległość była długa. Najpierw powstania listopadowe, krakowskie, styczniowe, poszukiwanie sojuszników we Francji i Wielkiej Brytanii, wreszcie próby porozumienia się z zaborcami i uzyskania choć częściowej autonomii. W czasie pierwszej wojny Polacy walczyli przeciw zaborcy u boku innego zaborcy, ale wojna była szansą dla Polaków na zmianę sytuacji politycznej i wybicie się na niepodległość. Dlatego co może nas dziś dziwić, modlono się powszechnie o tę wojnę.
Polska. O, ileż w jednym słowie może się zmieścić wielkiej treści, ile rozpaczy i boleści. Nikt nie wyliczy, nikt nie powie, chyba że tylko polskie serce, co wiek przetrwało w poniewierce. Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, Ojczyznę kochaną, w troje rozdartą i w morzu krwi skąpaną. 100 lat niewoli znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi pogardą karmieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może, Twoja opatrzność zło w dobro przemieni.
5 lat zmagań wojennych dla ziem polskich oznaczało zniszczenia. Kontrybucje ściągane przez kolejne wojska oznaczały kontrybucje ściągane przez kolejne wkraczające wojska. Polacy ginęli na frontach wojny światowej, niszczały polskie miasta.
Rozkwitały łąki biały róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja, idącemu w dół, białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiódł. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiódł.
Szczególną rolę w czasie zmagań wojennych odegrał przywódca Legionów Józef Piłsudski. Stanął na czele oddziałów polskich, walczył i bronił je przed wcieleniem do armii austriackiej.
Głową muru nie przebijesz, ale jeśli zawiodą inne metody, należy spróbować i tej.
Idą legiony, mściciele, idą z ojczystych stron. Ruszyli do świętej sprawy, gdy rozkaz wodza spadł, z Krakowa aż do Warszawy, krwią znacząc każdy ślad. Już ojczyzna jest szczęśliwa, mamy wojsko przeszczęśniałe. Dźwignął Polskę wspaniały komendant Józef Piłsudski.
11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach niewoli stała się samodzielnym państwem. Złączone ziemie zaborów pruskiego, rosyjskiego i austriackiego na powrót zrosły się w jedność. Marzenia Polaków o niepodległości po latach walki z germanizacją i rusyfikacją nareszcie się ziściły. W tym roku obchodzimy 104. rocznicę tego doniosłego dla nas Polaków wydarzenia.
Być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo. Zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska.
Po zakończeniu wojny Józef Piłsudski został naczelnikiem odrodzonego państwa polskiego. Polacy musieli jeszcze walczyć o określenie granic, tworzyli ramy ustrojowe, rząd, przeprowadzali reformy, odbudowywali zniszczenia wojenne, polską gospodarkę, pisali własną konstytucję. Niestety wrzesień 1939 roku przynosi narodowi nowe cierpienia, agresję hitlerowskich Niemiec i Rosji Sowieckiej. I znów. Przysięgam Panu Bogu w wierności Polsce trwać, dla mej ojczyzny progu w walecznym szyku stać, za sztandar cześć i prawa ochoczo ruszać w bój, jak każe mi ustawa i honor każe mój. Wypełniać w lot rozkazy, tajemnic wojska strzec, jak rycerz żyć bez skazy, gdy trzeba mężnie lec. Przysięgi tu złożonej dotrzymać abym mógł, na krzyżu umęczony, tak mi dopomóż Bóg.
Koniec II wojny światowej nie oznaczał dla Polaków końca walki o niepodległość ojczyzny. Jej symbolem są żołnierze niepokorni, niezłomni, wyklęci, między innymi rotmistrz Witold Pilecki, Henryk Flamer pseudonim Bartek, Zygmunt Szendzielarz pseudonim Łupaszka i Danuta Siedzikówna pseudonim Inka, zamordowana przez komunistycznych oprawców w sierpniu 1946 roku. Pozostała wierna ojczyźnie, honorowi i przysiędze, nie załamała się na śledztwie, zachowała się po prostu jak trzeba. Po wielu dziesięcioleciach Polacy poznali prawdę o tej pięknej postaci, skazanej przez komunistów, tak jak inni żołnierze antykomunistycznego podziemia niepodległościowego, na zapomnienie. Udało się odnaleźć ciało zamordowanej Inki i w 70. rocznicę jej śmierci odbył się w 2016 roku państwowy pogrzeb bohaterki.
To przecież nastolatka tylko, śmieszny kołnierzyk przy sukience, jeszcze bawiła się przed chwilką, włosy spinała tak na prędce, a tu przysięga, słowa wielkie i ona przy nich całkiem tycia. W obliczu Boga walczyć będę, aż do ofiary swego życia. Już tatuś z mamą dali przykład i czy wierna, patrzą z nieba. Śmierć czasem to powinność zwykła, więc się zachowa tak, jak trzeba.
Większość dowódców podziemia antykomunistycznego, nie mówiąc już o szeregowych żołnierzach, to byli ludzie bardzo młodzi, mający po dwadzieścia kilka, często nawet kilkanaście lat. Dla przedstawicieli tego pokolenia takie wartości jak niepodległość, patriotyzm, ojczyzna miały olbrzymie znaczenie. Wielu z nich gotowych było za nie oddać życie. To bardzo ważny przekaz dla obecnego młodego pokolenia, któremu przyszło żyć w czasach, gdy te wartości są poddawane w wątpliwość i często wyszydzane. Miłość do ojczyzny to nie slogan, to dar, który należy pielęgnować i przekazywać następnym pokoleniom. To obowiązek.
Historię swą piszcie sami, bo inaczej napiszą ją za was inni źle.
Jest jeden czas miłości, jest jeden czas wiary. Dla tych, którzy odeszli i dla tych, co zostają. Wszystko staje się jedno, żywe i umarłe. Wszystko splata się w jedną narodową pamięć. Ona przeszłości i przyszłości sięga. Przez serca żywe, co w sercach nam bije. Bo wolność to jest tyle, ilu nas poległo i wolność to jest tyle, ilu nas żyje.
A jeśli nie wrócę przed świtem do pierwszej piosenki słowika, powiedzcie Jankowi ode mnie, że jego w sercu nosiłam. Przeproście matulę jedyną, że wyszłam bez pożegnania.
Zabrakło czasu na słowa, gdy wybił dzwon do powstania, gdy wybił dzwon do powstania. A jeśli nie wrócę przed świtem, nie płaczcie po mnie, dziewczęta. Bóg dobry mnie ma w swej opiece, a wola Jego jest święta. I chociaż mi życie miłe, w noc biegnę czarną jak przepaść, w sukience strachem podszytej, z kostuchą gonię się w berkach, z kostuchą dziś gonię się w berkach.
Dziękujemy za uwagę. Prosimy o głos panią dyrektor.
Moi kochani, pozwólcie, że w kilku słowach zwrócę się do Was z podziękowaniem, bo naprawdę przygotowaliście i przeprowadziliście taką niezwykle trudną, ważną i potrzebną lekcję historii. Przekazaliście młodszym swoim kolegom dużo ważnych treści, które myślę, że zapamiętają i jeszcze na pewno przeanalizują z nauczycielami na lekcjach w klasie. Bardzo Wam za to dziękuję. Słuchajcie, gromkie brawa dla Waszych starszych kolegów z klasy ósmej i szóstej. Chciałam jeszcze